Soplówka jeżowata. Odkroiliśmy kawałek, ale za Chiny nie wiemy, czy w dobrym momencie, czy, czy to się powinno dłużej, czy krócej. Ona już się z białej zaczęła taka różowa robić. No ale próbujemy, spróbujemy, usmażymy kawałek i zobaczymy, czy są dobre, bo po prostu nie mamy pojęcia, czy kiedy to trzeba zrywać, więc tak metodą prób i błędów.
Czy to normalne? Nie wiem.
No. Bij, zabij, ale nie wiemy nic. Tak to wygląda po rozkrojeniu. Taka gąbka. Jak ktoś z Was ma doświadczenie z soplówką, to dajcie znać w komentarzach, bo my żadnego. Na pewno wrzucimy po prostu, bo tak, można dusić, można gotować, można smażyć. Na pewno wrzucimy na patelnię na masełko po prostu z solą, żeby spróbować. Natomiast Agatka wymyśliła, że też da w jajko. I zobaczymy w jajku, ale to, no, to pół na pół. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ciekawie, ciekawie to wygląda.
Taka struktura. No, jak pumeks, jak gąbka. Ciekawe, ale pachnie grzybem. Ewidentnie. To Agatka robi pirę z ziemniaczków. Za chwilę będzie z masełkiem. No tu na patelni mamy... Mm, no cóż mamy? No mamy wersję taką, o tutaj, tu, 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 to jest taka wersja sauté. Po prostu z solą na masełku. Reszta jest w jajku i tam jeden jeszcze dodatkowo w bułce. No zobaczymy. Pierwsze wrażenie, no ładnie się smaży. Walory smakowe opowiemy wam za chwilę. Tak to wygląda. Trochę ziemniaczków i takie kotleciki. No powiem wam, że mm, wizualnie to przypomina trochę takie potrawy mięsne. Jakieś tam, nie wiem, czy kurczaka, czy schabowego. No ale to kwestia też przyrządzenia, bo tak poszło to w jajeczko, poszło tam u Agatki, poszło bułkę jeszcze. Dodatkowo. No, Agatka będzie próbowała, zobaczymy.
No taki pumeks. Taki SpongeBob.
Ale że w smaku czy w konsystencji, bo to <laughs> różnica. Konsystencji to pal licho, bo to wiadomo, że każdy grzyb ma swoją konsystencję, ale chodzi mi bardziej jak w smaku.
Mm. Znaczy w smaku to ja nie wiem.
Dobra?
W smaku to ma smak taki, jak ja mu nadałam.
Mhm. Czyli nie wyczuwasz grzyba, tak? A weź spróbuj tego mojego sauté stąd.
Nie.
I wtedy będziesz miał sam grzyb. Lekko solony tylko. Tu mamy taki jeszcze garnek, bo będziemy, mamy cały garnek z siadłego mleka i będziemy prosto z garnka jeść.
No to jest taki SpongeBob.
No. Dobra? Dobra, ja też spróbuję i będzie wiadomo.
No taki bardzo podobny do, moim zdaniem, do boczniaka.
Tak?
Mhm. W smaku.
Dobra, próbuję. Mm.
Delikatny bardzo.
No nie. To znaczy konsys pomiędzy boczniakiem a...
Pomiędzy boczniakiem a pieczarką.
Czy raczej kanią?
No.
Ja tu gdzieś subtelną nutę kani wyczuwam. Mm. Nie wiem, jak smakuje homar, ale niektórzy porównują ten smak do homara. Tak czytałem przynajmniej.
No, to nie wiem.
Więc trudno mi jest powiedzieć, bo nie jadłem homara, ale no smaczne, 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 fajne. Podoba mi się. A to zerwaliśmy na cały nasz obiad, zerwaliśmy jedną trzecią. Tak nie całą połowę, nie? No, także trochę tak jeszcze, jeszcze na jeden obiad spokojnie starczy. Mm. No, dobre, dobre. Inne zupełnie. Coś naprawdę nowego.
Także możemy polecać. Bardzo dobre. Jeszcze z jeden obiad nam zostanie, ale to może jakoś inaczej przyrządzimy. W każdym razie no bardzo, bardzo ciekawe. Dzień dobry. To Agatka. Agatka ma pakuneczek sensownych rozmiarów. I jeżeli zachodzicie w głowę, co jest w pakuneczku, to macie rację. <laughs> Dlatego Agatka będzie teraz dozować napięcie. I zanim wam pokażę, co jest w środku, <laughs> to jeszcze, jeszcze nic nie widać. Ale my, kurczę, wiemy, co jest w środku już i jest tam coś bardzo fajnego. Może, może ja powiem jednak słowo wstępu, że <laughs> dostaliśmy...
Dostaliśmy prezencik od e, jednych z naszych wspaniałych widzów.
O, to Agatka powie. Tak jest.
E...
Dziękuję pani Agnieszce i mężowi. A zaraz powiemy, kim jest pani Agnieszka, oprócz tego, że naszym widzem.
I pani Agnieszka zaproponowała, że zrobi nam coś, o czym już dawno temu myśleliśmy.
<laughs> Niespodzianka!
O!
Aaaa! <laughs> Ale pokaż, co to jest. To nie widać.
To jest oczywiście torba zakupowa.
Torba na zakupy, słuchajcie, z naszym logo. Jest po prostu beautiful.
No bardzo ładna jest.
Piękna jest. I, i to nie koniec. To tylko...
To jest jedno, ale są też inne.
To, to nie koniec. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie śliczne. Po prostu bajeczka.
Jeszcze jedno, kurde.
To jest trzeci kolor. <clears throat> Tak jakby komuś się podobał jeszcze.
Aha, to też jest transparentne.
Tak jest. O. Jakby komuś się podobało, to proszę bardzo, teraz mamy takie torby. Będziemy chodzić zawsze na zakupy z nimi. To na pewno.
Tak.
Ale żeby było jeszcze fajniej, to my też się będziemy wam teraz pokazywać bardziej elegancko.
To są koszulki.
To są koszulki, słuchajcie. Także ściągaj, Agata, te łachy.
Otworzę moją mikro, e, mikro esetkę.
Nie, Pani Agnieszko, bardzo dziękujemy. To jest po prostu taka niespodzianka.
O, jaka fajna.
Naprawdę wiele, wiele niespodzianek dostawaliśmy od naszych widzów. Za wszystkie bardzo dziękujemy.
Też
Ale ta po prostu nas szczególnie rozbroiła, no bo słuchajcie, no wiecie, to jest, to jest nasz kanał, nasze logo i pierwszy raz mamy coś takiego, także to po prostu jest...
są tak ładne, że mi chyba szkoda ich założyć.
No. Będzie trzeba dbać o nie. <laughs> Ale jedno jest pewne, że na pewno nawet do remontu jedna taka koszulka zostanie przeznaczona i będziemy sobie...
Żeby pokazywać swoją markę.
Tak, będziemy <laughs> sobie, tak, będziemy swoją markę pokazywać. Nie, będzie wiadomo, że to wiejskie inspiracje, po prostu zawsze. Także jedna idzie na pewno do takiej, do każdej roboty, a reszta to będzie tak, wiecie, wyj- wyjściowo.
To jest jeden rodzaj, a drugi rodzaj to jest polo.
Też masz eseczkę, taką małą?
Właśnie, nie wiem.
Bo na pewno ja mam, słuchajcie, większe, oczywiście. Zobaczcie, ile dostaliśmy od pani Agnieszki.
Matko jedyna.
Jest ich naprawdę sporo, także pani Agnieszko, po prostu nam starczy to na bardzo, bardzo długo. Bardzo dziękujemy.
O, tu coś jest.
Jeszcze mogę wam w sekrecie powiedzieć, że będziemy mieli na przykład jeszcze wizytówki od pani Agnieszki. Wizytówki i smycze będziemy jeszcze mieli. Także słuchajcie, po prostu rewelacja.
Ojeju.
Pokaż, bo... O, zobaczcie, pięknie, pięknie. Tutaj, no polo to wiadomo, że na, na piersi jest logo. Taka bardziej ele- Francja elegancja. <clears throat> Pani Agnieszka ma agencję reklamy Apres i takie rzeczy jej firma robi. Bez, jest bezpośrednim producentem. Także jakby ktoś z Was miał ochotę,
Bardzo fajnej jakości są ubranka.
tak, jakby ktoś z Was miał ochotę sobie zafundować jakąś koszulkę z fajnym napisem, czy z logo, czy na przykład, nie wiem, zrobić sobie smyczki, czy wizytówki firmowe, to pani Agnieszka i jej firma takie rzeczy jak najbardziej robią. Także polecamy, no bo sami widzicie, jak to fantastycznie wygląda. Zresztą zaraz się Wam pokażemy w tym. Także można sobie też coś takiego zamówić. Ja z panią Agnieszką porozmawiam jeszcze, czy dla naszych widzów będzie jakiś rabat, ale podejrzewam, że będzie, więc, więc możemy wpisać na listę firm, które udzielają rabatów.
O!
Coś innego?
Ale są też zwykłe z takim.
O, masz, to chyba każdy rodzaj dostaliśmy, jaki tylko można. Super. Super, super. Słuchajcie, przebieramy się i za chwilę, za chwilę wam pokażemy się.
Aha. No tak, bo jest z takim dużym.
Oto Agatka, zgadnijcie, co ma na sobie. <laughs> Już pokazuję, proszę bardzo. Piknie, piknie. Ale stań przodem, wiesz, się tu bokiem się pokazuje. O, proszę bardzo. I z tyłu, tak jest. Piknie. A ja wam mogę w sekrecie powiedzieć, że przed chwilą <laughs> rozmawiałem z panią Agnieszką. I jest rabat dla naszych widzów, także macie hasło rabatowe, zaglądajcie na stronę z rabatami. Oczywiście wszystko będzie w opisie filmu, wszystko będzie w linkach, wszystko będzie na naszym blogu, także będzie, będziecie...
Teraz dawaj kamerkę.
<laughs> Mam tutaj, tutaj logo. No i tutaj, o, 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 proszę, proszę.
Juuu.
Pięknie, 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 pięknie. No. Bardzo dziękujemy jeszcze raz, bardzo dziękujemy. To super prezent. Super prezent i teraz będziemy się prezentować zawsze.
Dobra, bo ja nie wiem, jak się wyłącza.
Świetne, świetne, świetne.
A, przepraszam.
<clears throat> No tak. Teraz Agatka będzie musiała więcej na zakupy chodzić. <laughs> Dobra, dobra, dobra. <laughs> Widzę, że Agatka naprawdę ci się prezent spodobał.
Ja lubię takie rzeczy.
<laughs> Dobra, kochani, pamiętajcie, jakbyście tam potrzebowali właśnie, czy, czy torebek, czy koszulek, czy gadżetów reklamowych, czy wizytówek, ulotek, wszystko, co tam w reklamie, wiecie. Wiecie, jak to jest. To zaglądajcie na stronę Apress, tutaj się wam wyświetla, do pani Agnieszki i jeszcze macie rabat.
A, jeszcze możemy powiedzieć, że nadruk tego jest naprawdę y, super. Super jakości.
Znaczy chodzi o jakość, tak, że jakość jest super i mało tego, koszulki też są bardzo dobrej jakości.
Tak, y, koszulki tak jak najbardziej.
Także bardzo fajne.
No i, i nie no, świetnie. Nawet jak się robi tak, y, o, wiecie, o to, nie?
Że się rozciąga? To się nic nie dzieje, no.
Tak, to, to napisy się nie...
Nie pękają, nic się nie dzieje. Także super, bardzo dobrej jakości. Super, super, jeszcze raz.
No i nie jest twarde.
No.
Czasami to wiecie, ten nadruk jest taki, że normalnie jak celofan.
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 <laughs>
O, jak taka cerata. I, i takie tutaj jest, cię... tak twarde jest, nie? Jest nieprzyjemnie. A to jest ekstra, w ogóle nie czuję się loga.
Dobra. Teraz będę tak chodził w tej koszulce <laughs> wszędzie. Muszę sobie tylko taki albo dłuższy wysięgnik zrobić, albo e, obiektyw z szerszym kątem, żeby wszystko było widać <laughs> ładnie. Słuchajcie, nagrywam jeszcze końcówkę filmu, e, bo rozmawialiśmy tutaj trochę z Agatką odnośnie e, pewnych pomysłów, które się pojawiły w waszych komentarzach. No i zaczęliśmy o tym myśleć. Chodzi konkretnie o to, że jest parę osób, które w komentarzach pisały, że przydałaby się nam pomoc, że jakby tak wszyscy widzowie tutaj pomogli, to w miesiąc byśmy mieli ogarnięty i remont, i ogród, i wszystko. Oczywiście to były pewnie takim trochę żartem pisane komentarze, ale były też komentarze trochę na poważniej pisane i tam parę osób ym, nawet jakby wyrażało chęć tego, żeby przyjechać do nas i trochę pomóc. I tak zaczęliśmy się nad tym zastanawiać, czy to byłoby możliwe. <clears throat> No bo moi drodzy, no nie mamy tutaj ani żadnej agroturystyki, ani noclegów, ani jakichś wygód szczególnych. Nie mamy tutaj również e, nawet możliwości spania na dobrą sprawę. Więc no, byłoby to ciężkie, żeby tak nas odwiedzić, wiecie, na dłużej i, i rzeczywiście nawet jakby ktoś chciał tu w ramach wolontariatu jakiegoś pomóc trochę, to, to my po prostu fizycznie nie mamy takich możliwości. Ale zaczęliśmy się zastanawiać, czy byłoby to w ogóle w jakikolwiek sposób możliwe. My jakby nawet nie chcieliśmy jakby prosić o taką pomoc do tej pory, ale jeżeli się okaże, że ktoś chciałby przyjechać i sprawi mu przyjemność, że, że będzie tutaj na przykład spędzić z nami dzień, pomoże nam gdzieś przy jakiejś robocie, no to rzeczywiście dwie pieczenie na jednym ogniu. No poznalibyśmy się, mogli spędzić trochę czasu, chociaż no my też cały dzień pracujemy. To nie jest tak, że jak ktoś do nas by przyjechał, to wiecie, to my będziemy tutaj cały dzień do dyspozycji i w ogóle będziemy zajmować się tylko tą osobą, która przyjedzie, to na dzień dzisiejszy to jest niemożliwe. Także kiedyś w przyszłości na pewno y, zrobimy taką właśnie taką możliwość, że jak się przyjeżdża, to, to, to jakby ten dzień spędzony z nami jak najbardziej będzie możliwy, jak już będzie agroturystyka, czy, czy, czy inne tutaj warunki do, do tego, czy będziemy już po skończonym remoncie, czy, czy zrobieniu ogrodu, to jak najbardziej, tak, przewidujemy to. Natomiast w tym czasie, w którym jesteśmy w tej chwili, <clears throat> no to siłą rzeczy jest to absolutnie niemożliwe, żebyśmy nie dość, że mogli przyjąć kogoś na dłużej, to jeszcze żebyśmy mogli, wiecie, tak cały dzień poświęcić, no bo siłą rzeczy nie możemy teraz. Ale generalnie pomysł tego, że, że można by do, do nas przyjechać i, i można by nam pomóc, tak tam świta coraz bardziej w głowie i ponieważ coraz więcej osób się zgłasza, że, że mieliby taką chęć, no to zaczęliśmy się zastanawiać, w jaki sposób byłoby to możliwe. No i tak przyszło nam do głowy, że można by zrobić to w ten sposób, że ktoś, kto ma do nas w miarę blisko, I mógłby przyjechać na jeden dzień po prostu, czyli przyjeżdża na przykład rano i wieczorem jedzie do domu. Czyli, czyli nie, nie wymaga tego noclegu, tak? To rzeczywiście może w ten sposób, kurczę, no czemu nie? Jeżeli ktoś ma tutaj do nas powiedzmy gdzieś tak, no ja nie wiem ile, ile można przejechać, żeby, żeby tutaj mm, u nas móc spędzić cały dzień i pomóc, no ale powiedzmy do stu kilometrów, to myślę, że na pewno, tak? Że to nie jest jakaś du- szczególnie duża odległość, może nawet troszkę więcej, ale no ale liczmy gdzieś tak do stu kilometrów, czyli powiedzmy, jeżeli ktoś mieszka w promieniu gdzieś tam do stu kilometrów od Lipna, Lipno to znajdziecie sobie na mapie na pewno, Lipno, powiat lipnowski, między Płockiem a, a Bydgoszczą, gdzieś tak w połowie drogi jest Lipno, dobrze mówię? No nie wiem, gdzieś tam znajdziecie na mapie. To jeżeli ktoś mieszka powiedzmy do stu kilometrów gdzieś od Lipna i nie byłoby to dla niego problemem, żeby przyjechać rano na przykład do nas i spędzić tu jeden dzień, pomóc nam trochę mm, przy różnych rzeczach i wieczorem wrócić do siebie, to jesteśmy jak najbardziej chętni. Także stwierdziliśmy, że, że spróbujemy, tak? Zobaczymy. No, jaka pomoc? Oczywiście pomoc potrzebna nam jest w ogrodzie, przy tym, przy tej całej działce i ogarnianiu jej, bo jest trochę pracy. I oczywiście potrzebna jest pomoc w domu, czyli przy remoncie, tak? I to właściwie te dwie rzeczy, które nam są w tej chwili najbardziej potrzebne do pomocy. Jeżeli ktoś z Was miałby, miałby ochotę spędzić tutaj cały dzień, czy, czy nawet, nie wiem, nawet nie cały dzień, tak? Nie wiem, połowę, czy, czy, czy trzy czwarte dnia, to jak najbardziej można, można się zgłaszać. My postaramy się z naszej strony zapewnić jakiś obiad oczywiście, wszystkie te jakieś tam wodę, nie wodę, oczywiście takie podstawowe rzeczy jak najbardziej wszystko tutaj zorganizujemy. Jeśli nie będziemy na przykład w stanie danego dnia sami przygotować obiadu, bo na przykład będzie taki nawał pracy, no to mamy tutaj taką zaprzyjaźnioną pizzerię, która bardzo dobrą pizzę dowozi tutaj na miejsce, więc możemy sobie zamówić, zjeść razem i będzie na, na pewno będzie fajnie. Także jak ktoś, słuchajcie, z Was ma rzeczywiście ochotę na coś takiego, na spędzenie dnia z nami i na pomoc nam tutaj, to tutaj proszę bardzo, wyświetla Wam się mail do nas i piszcie do nas maile, napiszcie, czy chcielibyście, kiedy byście chcieli, co moglibyście zrobić, jak nam moglibyście pomóc. I myślę, że jak zbierzemy do Was jakieś namiary i przyjdzie wreszcie taki dzień, czy to będzie jeszcze w sierpniu, czy, czy we wrześniu, że moglibyśmy skorzystać z Waszej pomocy, to my na pewno będziemy się odzywać, ale na razie po prostu zrobimy sobie taką bazę osób, na które możemy liczyć w razie sytuacji nagłej. Czyli na przykład, że po prostu rzeczywiście będzie coś do zrobienia na szybko, nie będziemy w stanie sami tego ogarnąć i ktoś z Was mógłby przyjechać, to po prostu będziemy mieli już do Was kontakt. Także jak wy będziecie wysyłać do nas maile, no to koniecznie oczywiście <clears throat> maila zwrotnego, no to wiadomo, bo jak będziecie wysyłać maile, to będziemy mieli, ale podawajcie też telefony do siebie, także my będziemy wtedy mogli się z Wami skontaktować.
I taką bazę sobie stworzymy takich fajnych osób. No i oczywiście, jeżeli ktoś z Was w czasie tej wizyty u nas będzie chciał być na nagraniu, będzie chciał wystąpić w naszym filmie, jak najbardziej jest to możliwe. Także to też od razu zastanówcie się, czy chcecie wziąć udział w filmie, czy, czy chcecie tak bardziej incognito, bo jedna i druga wersja oczywiście wchodzi w grę. Także, także tak na, to, to nam przyszło do głowy, że, że jeżeli są chętni, zgłaszają się w komentarzach, to my w sumie jesteśmy otwarci na te propozycje. Także teraz tylko przez kontakt mailowy, żebyśmy powymieniali się kontaktami. No i jak tylko dojdzie co do czego, że będziemy w stanie Was zaprosić, że będzie też potrzeba tutaj jakiejś pracy, to jak najbardziej. A przyznam się Wam szczerze, że jeszcze chodzi mi jedna rzecz po głowie, ale to już chyba na dalszym etapie. Chodzi mi o coś takiego, żeby zrobić taki zlot fanów, zlot naszych widzów i po prostu spotkać się z większą ilością osób, że my zagadką byśmy się pojawili gdzieś tam, no bo u nas to może jeszcze nie ma warunków, ale moglibyśmy gdzieś w jakimś innym miejscu się spotkać, gdzie mogliby przyjechać nasi widzowie i moglibyśmy takie spotkanie na pięćdziesiąt, sto osób zrobić, takie większe, wiecie. Także jest, jest taki pomysł, żeby coś takiego kiedyś zrobić. I dajcie znać tylko w komentarzach, czy ten pomysł Wam się podoba, czy, czy jest to fajny pomysł, bo jeżeli tak, to będziemy myśleć, jak to zorganizować po prostu. Także dzięki jeszcze raz serdeczne i czekamy na Wasze wiadomości, czekamy na Wasze komentarze. A ja zaraz jeszcze coś Wam dopowiem. Wracam na chatę jeszcze. Chrzęszczą liście i trawy suche pod nogami. Ale moi drodzy, jeszcze chciałem Wam powiedzieć o filmie, który ukazał się we wtorek, czyli poprzedni film przed tym. To był bardzo krótki filmik, w którym zaprosiliśmy Was do dodawania pytań, które, na które odpowiemy w jednym z kolejnych filmów. I słuchajcie, bardzo już dużo pytań się pojawiło, także bardzo dużo ciekawych, różnych, różnistych, najróżniejszych pytań już jest. Więc jeżeli macie ochotę jeszcze jakieś pytanie nam zadać, jeżeli macie jeszcze jakiś temat, który Was interesuje, to zapraszam do tego poprzedniego filmu. Link się wyświetli teraz tutaj, proszę bardzo, na górze. Wchodźcie na ten film i zadawajcie pytania do nas, a my w przeciągu, myślę, tygodnia najdalej postaramy się na wszystkie pytania odpowiedzieć. I to chyba było, było już dzisiaj na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za kolejny wspólny, fajny odcinek i czekam na Wasze komentarze. Pamiętajcie, żeby subskrybować, bo wreszcie udało nam się przekroczyć chyba już trzydzieści tysięcy subskrybentów, więc bardzo dziękuję, że przez te lata jesteście z nami. Witam wszystkich nowych widzów, którzy doszli w przeciągu ostatnich trzech miesięcy, bo ostatnie trzy miesiące zaowocowały bardzo dużą ilością nowych subskrybentów, więc witam Was serdecznie na kanale. Chociaż już się żegnam w odcinku, to na kanale Was witam bardzo serdecznie.
Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich stałych widzów, którzy od samego początku są z nami, czyli to już będzie czwarty rok. Czwarty rok, moi drodzy. I trzydzieści tysięcy subskrypcji, także fantastyczna liczba. Cieszę się, że wszyscy jesteście z nami, to jest naprawdę zaszczyt dla nas móc gościć Was cztery razy w tygodniu na naszych filmach, na naszym kanale. Mam nadzieję, że będzie się to jeszcze bardziej rozwijać. Mam nadzieję, że to wszystko Wam się cały czas podoba i będziecie z nami do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej oczywiście. <laughs> Trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam w imieniu swoim i Agatki. Jeszcze raz dumnie na piersi Wiejskie Inspiracje. Dziękujemy jeszcze raz Pani Agnieszko za ten wspaniały prezent i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!